No cześć, ja jestem Henas, a jak zapewne widzicie, jest to mapa z kwadratowej masakry starej edycji serwera. Tak, tutaj muszę się zadowalać, chodzić po domkach, tworzyć N P C-ty i wciskać sobie, że gram z youtuberami. Moim marzeniem od zawsze było zagrać sobie chociaż z jednym youtuberem. Co prawda marzenie się spełniło, grałem z jednym youtuberem, oczywiście nie na masakrze. Z tego co wiem, S K K F zrobił konkurs. Miejmy nadzieję, że uda mi się wygrać. Ym, oczywiście również już teraz zapraszam do lajkowania tego filmiku, bo dlaczego ja powinien się dostać na kwadratową masakrę? Punkt pierwszy. Mam Minecraft Premium. Punkt drugi. Jestem tajnym agentem. Punkt trzeci. Na pewno nie będę grifował. Punkt czwarty. Znam, rozmawiałem z kilkoma youtuberami, mm, może z trochę lekko z niższej rangi, ale youtuberami. I chyba najważniejsze. Nie będę taki cham jak P S P Magister. A tymczasem idę się utopić, bo moje życie nie ma sensu. Tylko zanim zginę, S K K F obiecaj mi, że na pewno obejrzysz ten film. I to tyle. Liczę na wyniki konkursu. Uiii! Uwaga. Yy, film był nagrywany na spontanie z powodu braku czasu. Fuck!